Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj będziemy grać sobie na takim pewnym fajnym świecie, gdzie mamy tą, ten świat, gdzie jest tutaj miliony złota, czyli ten tutaj... O kurczę, ile zombiaków, lepiej było tego nie robić. To jest Mesa, czyli taki świat, w którym jest miliony złota. Szukałem trochę w internecie informacji na temat, jaki jest świat tego, kurczę, bo mnie te zombiaki rozwalą. I znalazłem. Znalazłem? Hmm, szpytka. Y, I no tutaj jest bardzo, bardzo dużo tego złota, chociaż jeszcze się nie wkopałem, tutaj zrobiłem sobie taką mini dziurę i będziemy sobie kopać. No, no tego jest tutaj zdecydowanie za dużo. Już druga ruda, bo tam się wkopałem, bo tam znalazłem złotko. Właśnie. Zrobimy sobie taką mini kopalnię, to będzie taka, taki świat do kopania, w nim będziemy sobie kopać. O nie! Dobrze, że zawsze mam tą łopatę. Zrobię sobie tutaj takie, o, podstawowe itemy. Na, z kreatywa wzięte, bo tutaj ja jedynie... Ojej, jak żelaza. To jest tak dużo tego jak żelaza. A, creeper, mam jedno serce, no. Przynajmniej widzę szkielet! Gdzie jemy, to zdecydowanie to jemy, bo lepiej mieć leczone serduszka przy tym, z tym głodkiem, niż nie mieć w ogóle leczonych serduszek. Jedzmy to jak najprędzej. No ja wiem, że ojej, ten szkielet! On pół serduszka zatoi! Ludzie, zaraz to zwracam, muszę skrea-, no, znaczy nawet na odcinku to zrobię. Ale muszę to zrobić, muszę sobie wziąć jakieś jedzenie. Bo tak to jest nie do wytrzymania. Tak to po prostu nie mam szans przeżycia. Zjemy sobie wieprzowinkę. I myślę, że możemy dalej kopać. No przepraszam was za to bardzo, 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 ale po prostu no. No wiecie jak to jest. Wiecie, wiecie co to jest Minecraft jednak. Minecraft lubi płatę, płat, platać figle. Co, jakoś tak się mówiło, prawda? No chyba tak. Nie jestem pewien, ale możliwe. A nie, Kripcio! Kripcio buchnął.
Więc raczej tak średnio jak creep cię buchnął. To jest kolejne złoto, to idziemy tam od razu. Tu nie będzie tego troszkę tego. Jeju, ale tego jest zdecydowanie za dużo. Tego jest trochę za dużo. Mam wydajność pięć na... Ojej, dobrze, że się cofnąłem. Yy. Będziemy kopać sobie złotko. Przepraszam, ale się zamyśliłem trochę. Nie no, przecież z złota moglibyśmy mieć tutaj tysiąc bloków. To będzie trochę krótszy odcinek, albo taki sam, no nie wiem. Taka duża może być ruda złota. Mówiąc szczerze, no chyba jedynie ruda węgla jest większa. Wkopujemy się w dół, to jest, który to jest poziom? To jest pięćdziesiąta kratka. No to będzie marnie, marnie z tą pięćdziesiątą kratką. Wkopujemy się w dół. Tak wiem, że kopanie w dół jest najgłupszym sposobem w Minecrafcie, ale no cóż, jakoś trzeba żyć. czternasta to zaraz już jest jedenasta. Trochę tego żelaza ominąłem, ale żelaza, nie złota. O, ale to jest satysfakcjonujące. Wow. No to kopiemy sobie dalej. Jest do tego trzydzieści sekund. Tak marnie, tak marnie.